Konferencja biskupów w Ukrainie w stulecie urodzin świętego Jana Pawła II postanowiła obrać go patronem tego roku, jeśli chodzi o modlitwy, o dobre powołania kapłańskie i zakonne. Jest to także okazja, by kapłani, siostry zakonne przybliżały sobie jego postać poprzez czytanie jego encyklik, słuchanie także jego konferencji, jego kazań. K temu służą miesięczne spotkania dekanalne i także różne konferencje wygłaszane podczas Drogi Krzyżowej, czy Gorzkich Żali, czy innych uroczystości, a w sposób szczególny także w Dniach Młodzieży, Dniach Ministrantów. Ta tematyka Jana Pawła II jest obecna w naszym nauczaniu, w naszym przepowiadaniu, a także w naszych modlitwach, które często wykorzystujemy jak modlitwy Jana Pawła II. Jan Paweł II może być nam przybliżony poprzez także muzea, poprzez wystawy, koncerty i te rzeczy także planowaliśmy. W tej chwili ze względu na chorobę nie mogą one się odbyć, ale czekamy na lepsze czasy i myślę, że tutaj nasze Muzeum Diecezjalne w Kurii Metropolitalnej, także Muzeum Religii we Lwowie, które jest gotowe we współpracy z Muzeum w Wadowicach, jest gotowe przybliżyć jego postać. Planowaliśmy także koncert orkiestry i chóru kameralnego Santos Nikolaus, które miało przedstawić taki spektakl słowno-muzyczny Santo Subito, przedstawiając życie i działalność Jana Pawła II. Przybliżenie Jana Pawła II naszym wiernym jest bardzo ważne, bo jesteśmy wdzięczni Janowi Pawłowi II za odnowienie struktur Kościoła Łacińskiego w Ukrainie, za jego pielgrzymkę tutaj do Lwowa w 2001 roku, za te piękne słowa, które przemówił do nas, mówiąc, że wypłyń na głębię Kościele Łaciński Lwowski, Pan jest z Tobą i nie lękaj się trudności, które dzisiaj także spotkasz na swojej drodze. Wzywał nas do pojednania narodów polsko-ukraińskiego. Powiedział nam, abyśmy przebaczyli sobie popełnione błędy, winy, żebyśmy stanęli w prawdzie i byli takimi bratnimi narodami.
My także teraz w maju chcieliśmy konsekrować Kościół pod wezwaniem świętego Jana Pawła II w Sokolnikach na peryferiach miasta Lwowa. Miał przyjechać ksiądz kardynał Krajewski, ale ze względu na pandemię tę uroczystość przełożyliśmy na razie na lipiec. Więc tutaj staramy się prowadzić także nabożeństwa ku czci świętego Jana Pawła II, aby dzisiaj przez jego orędownictwo w sposób szczególny wypraszać potrzebne łaski. Ojciec Święty Jan Paweł II, kiedy został wybrany na Piotra naszych czasów, był człowiekiem młodym, ale to zdrowie szybko zostało mu odebrane, ten entuzjazm, te siły fizyczne po zamachu 13 maja 1981 roku. Często Ojciec Święty mówił, że kolejne lata pontyfikatu są mu darowane, ale wiemy, że szybko przyszła choroba Parkinsona, która utrudniała mu jego codzienną posługę. Ale mimo tego on nigdy nie zrażał się tym, nigdy nie dyspensował się. Każdego dnia wypełniał swoją posługę z wielkim zaangażowaniem, z wielkim oddaniem. Nie rezygnował z pielgrzymek międzynarodowych. Nawet wtedy, kiedy było mu trudno wygłosić przemówienie, jednak był na nich obecny. Odczytywał je jakiś ze swoich, ktoś ze jego najbliższych współpracowników. I tutaj tym swoim życiem pokazał, że nieważne jest w życiu, czy jest się młodym, czy starszym, czy pięknym, czy mniej, czy zdrowym, że zawsze mamy misję do spełnienia i możemy ją zrealizować, żebyśmy nigdy nie czuli się niepotrzebni, bo każdy ma jakąś misję do spełnienia i tutaj możemy wiele zrobić, w jakiejkolwiek znajdujemy się w sytuacji i czy w naszej takiej codziennej pozycji, bo człowiek jest zawsze człowiekiem i wielki w oczach Boga, a także w oczach drugiego człowieka.